Siema, z tej strony Shaleigh. Zagramy dzisiaj w Ori and the Blind Forest. Kontynuujemy przygodę naszego małego, <laughs> wyglądającego troszkę jak lemur z Awatara. Space IS, dobra. Tylko że jest cały biały. A, to cię zabija. Dobrze wiedzieć. A pływać umiesz? Nie. Nie umiesz. Gra jest bardzo fajna, bo mamy skille. Umiejętności do odblokowania, które będą nam potrzebne w trakcie gry. Statystyki, czas gry. Procent przejścia jakiejś znaki kulki, jakiś world events. Mamy także nawet drzewko talentów. To jest bardzo potrzebne. Dobra. To jest nam bardzo potrzebne, gdyż przez możemy szybciej strzelać, wspinać się, regenerować energię i tym podobne. E-Soul Link. Okej. Coś jeszcze? Nic. No to ruszamy dalej. O! O! Ale ci... Nie powiem co. O, dawaj. O! Mama's found spirit light when you feel okay, ability point. No dobrze. Deep in the forest, so you found that what that lost. Tiny light. Co to jest? Hmm? Czym ty jesteś? My strength is returning. I'm saying the light and the eye of the spirit tree. No dobrze. Ale ty mała mrówko, co ty robisz? A, ty bijesz. Ty nas ochraniasz, tak? O, świetnie. Mamy ability point. Ability tree. To jest właśnie drzewko umiejętności. Experience. Co to jest? Rekindle. Allow resistance and timer. Most pickups now flow to Ori. Quick flame allows to shoot three. O! Wiem se. Będziemy lepiej strzelać. O, nie damy się.
Uciekaj. Hmm? The light shall return to me. Sunken Blade. Holding Glove. Nie, nie idziemy na to. Holding Glove zostajemy tutaj, bo jeszcze nie wszystko zbadaliśmy. Uuu, fajnie, możemy sobie nabić punktów umiejętności. Będziemy anihilować wszystko. Chodź, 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 chodź. Found energy shard. Restore our power. Dopiero samouczki to będzie wszystko proste jak bułka z masłem. Nie potem zaczną się skoki. Spirit Wells. Okej. Co to robi? This Spirit Well and Safer Game. A. No może się jeszcze wspinać? Nie, to nie. No. Dawaj, szkrabie mały. Wyżej, wyżej. Nie, tam jeszcze nie doskoczymy najwyraźniej. No to idziemy dalej przed siebie. A, bi, bi. Uderzę sobie nogę. Masz być zaradny. Tak jak cię twój przyjaciel uczył. No, found a keystone. Czy też pewnie do tego. Keystone must be nearby. A, jeszcze jeden. O, shift! Do przesuwania różnego rodzaju obiektów. O, przydatna umiejętność, przydatna. Jest nasz kryształek. No, otwieraj się, otwieraj. Spirit Cavern, co jest Spirit Cavern?
Dawaj wszystko. Dawaj. Spirit Cavern. No, dalej, dalej. No, no, hop, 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 hop. Gdzie jest to Ability Tree? No. No, fajnie. O, ty cholera. Platformówka. A tyle się rzeczy w niej odbywa. Nie jest bardzo ładna, kolorowa. Z przyjemną muzyką. Można ją zaliczyć tak do muzyki orient. Można ją zaliczyć tak do muzyki trochę orientalnej. Jest coś pod ten klimat.
Chyba już nie.
No co? Absorb the light. O, bardzo ładna animacja. Przyjmowania nowych mocy prawdopodobnie. Wall jump! No i podrośliśmy. Zyskaliśmy parę centymetrów więcej. Energy cell. No, teraz możemy zwiedzić obszary, gdzie nie byliśmy. No i super. Dawaj, Ori. Dawaj, szkabie. Żebyś umiał swojemu koledze w przyszłym życiu pokazać, czego się nauczyłeś.
Kolega dumny. W Malta.
O. A jak? Musi być dumny.
Fajnie się chwilę.
Mhm. Po kolei będziemy lecieć ze wszystkim. Na razie wrócimy sobie, bo tam mieliśmy pełne miejsce, jak sobie przypominam. Nawet i tu. O, co to? A mapstone! Mhm. A. Coś ala sekret. Fragment mapy. Gdzie? Z tymi bitkami to spierdalajcie pod kościół. Nie z nami te numery. Gdzieś to było. Tutaj. Tak, tutaj. Tutaj coś było. Save your progress. Mhm. Co to jest? Ability Cell. O, mam.
Skaczesz?
Kolejny punkcik umiejętności dla naszego malca. No dobrze, dobrze. Przyda się.
Dawaj, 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 dawaj. No, jak przykro. To jeszcze raz. Tak, wiem, ability cell. No po kolei będziemy iść, tak? O! Fajnie! Na pewno bardzo efektywne błyskawiczki. Nic, nie ma żadnych tajnych przejść.
Wciąga cię ta gierka.
Bardzo. Góra czy dół?
Góra.
A, góra wpierw. No dobrze, na pewno mocniej bijemy. No to jest duży plus. Mostek. Mostek. Szybciej, szybciej, szybciej. Mieranie trasy. A. Speed cap. Nie ma tak łatwo. Typowa platformówka o delikatnym zabarwieniu hack and slash. Czyli po prostu zabij wszystko, co ma ręce, nóżki i tym podobne. Soul Ring is ready. Okej, to jest. Ojku. Już? No, już. Ori and the Blind Forest. Część druga. A ja jestem Shaleigh i zapraszam was wkrótce na kontynuację tej wspaniałej platformóweczki z małym Ori w roli głównej. Do zobaczenia.